A my zaczniemy sobie od tego. Zrobimy prawda fałsz. O, 7,5 tysiąca dolarów. Arena jest. Dobra, zasady. Nie możecie używać perełek, teleporterów i tego typu rzeczy. Zaczynamy od pierwsze pytanie. Czy kiedykolwiek straciłem helpera na serwerze? 4, 3. Co ciekawe, każdy by przegrał, bo kiedyś straciłem helpera na tym serwerze. Także <laughs> lecimy na nowo. <laughs> Czy na serwerze maksymalne szczęście na kilofie to 3? 3, 2, 1. Dobrze, czyli mamy dwóch jeszcze graczy, gdyż, uwaga, gdyż na serwerze da się mieć szczęście 4 właśnie przez Kowala, zielone kilofy, patrzcie, nawet szczęście 5 da się mieć. Także wszyscy tutaj spadają i zostaje nam dwóch uczestników. Czy do tych topek zaliczają się rzeczy, które wykopiecie tym zielonym kilofem? No dobrze, no odpowiedź to tak, zalicza się. W Shadircie respią się moby typu krowa, świnia i tak dalej. No i nie respią się, chciałem powiedzieć. Pay Alitka, 7,5 tysiąca, proszę cię bardzo. Dobrze, teraz oceniamy wasze atrakcje, jakie zrobiliście. Jadymy. I patrzymy na kolejkę, bo widzę, że to jest kolejka Alitki. To jest właśnie to, co mówiłem wczoraj, że taka trochę iluzja jest. Fajne, powiem, że kreatywne, ale zobaczymy, jak będzie konkurencja. Dobra, to biorę długopis. Dawno nie pisałem, bo do szkoły już nie chodzę. Patrzcie, Google AdSense, o, na tym będę pisać. <laughs> I to jest labirynt, powiadasz, tak? Okej. Designowo fajne, że użyłeś paru bloków takich różnych. Musisz znaleźć 5 redstone'a. Spoko. O, dobra, tu jest. Ej, dobra, chyba to będzie trudniejsze niż myślałem, bo... Aha, bo tu w każdym pokoiku będzie... O kurde. Tu mam redstone'a drugiego. To weź mi zbierz. Aha, tutaj! O kurde, fajne. A dobra, już wiem chyba. Dobra, i teraz ja chcę pod to. To przejdę jakoś. Gdzieś. O, mam skrzynkę kolejną. Dobra, mam czwartą. Zbroja łowcy. Aha, czyli wygrałem, tak? Przeszedłem to, czy nie? Okej, dobra. Dziękuję za klatę łowcy 8. Zapisuję w moim cudownym notesiku. Tak, teraz oceniam działkę Szymona. To Szymon, ścigamy się, dawaj, go. Ale fajna muzyczka jest, że start jest. I rura. O kurde, wyleciałem. Ale dobra, chyba Szymon też wyleciał. O, dobra, jesteśmy obok siebie chyba, bo mnie zlagowało. No kurde, niestety Szymon wygrał. Ale dobra, fajne, zapisuję. To jest labirynt, mam rozumieć, okej. Ale już widzę, że nie zrobiłeś dachu, więc co mogę podpatrzeć. I teraz jeszcze raz. Dobra. Brawo Maczkuś, tam masz nagrodę. Jaką wygrałem nagrodę? <laughs> Dzięki za dirta. Świetny prezent, chciałem powiedzieć. No to lecimy po kolei, lewiksowy teraz. I co to jest za aktywność, chciałem. O, będzie quiz! Ej, fajne! Tu mamy z drabinką 180. Ile na Palionowie jest osób? Jest syn Paliona? Ma syna? Okej, to nie wiedziałem. Ile krajów jest w Europie? Chyba to nie była równa liczba, 40 to. Ha, dobrze, mówiłem.
Hej, SA. Jak to zrobiłeś, to koniec. Oj, sobie mogę jeszcze do tego strzelić, czy co? Chcę do tego postrzelać. Cyk. No to niestety nie zaliczy. A nie, zaliczy mi. To po prostu nie trafiłem. Fajne. Parkour chyba, tak? To muszę strzelić i to mi się odpali. Ta, wiedziałem. Dobra, przechodzimy. Tu jest podwójna. Podwójna, o kurde. To będzie ciężkie. To będzie ciężkie. Dobra, o, przeszedłem, fajnie. Idziemy teraz tu, tak. Okej, to umiem. Ale tego jest masa. Dobra. Dobra. Dobra, przeszedłem. Teraz drabinki, o, w lewą stronę, o dziwo. A, i to mam to wybrać, tak? Które dobre? To jest... To. A, widzicie? I wygrana. Cześć, labirynt Uwejc. Tu baner tego. To nie wiem, czy w dobrą stronę idę, bo się cofam chyba. Nie, tak, dobrą. Wygrałem! Łatwo! Ej, patrzcie, jakie to w ogóle było! Ada, tepnij mnie do siebie. O! Mapka atrakcji, zwykły parkour. Nie używać chwytaka, spoko. Sprawdzenie wiedzy, kółko i krzyż. O, idziemy. Patrzcie, zrobiłem jeden skok nawet z jedzeniem. Tu skrót, pyk, pyk, pyk. Dobra, robimy 180. 180 akurat umiem, dlatego. W sensie pojedyncze umiem. Podwójnych już nie, potrójnych. Włączę sprinta i sobie przejdę tak na spokojnie te płotki. O, żeby tutaj nie wywalić się przez przypadek, dobra. Tu. Teraz chainy. Teraz na spokojnie. Przeszedłem! Bierzemy łuk, bierzemy strzałę. I teraz mam w te wszystkie trafić, ok. I cyk. Dobra, jest czwarty. Bez użycia broni lub narzędzi. No da się. Ile jest rodzajów pni 1,20? Okej, dobra, trzeba pomyśleć. Tak, to jest 10. No. Komparator, który duże odległości. Chyba repeater, ale dobra, dajmy. Dobrze. Teraz daj się na czwartą stację, idziemy. O, to jest kółko i krzyżyk, dobra. Ja biorę nuggety. Ja zacznę. Cyk, daję tu. Wygrałem. <laughs> Dyplom. Dziękuję bardzo. Zapiszę sobie. TP Michu, gdzie to jest? Okej. Także jadymy. Choć trochę chyba się albo roztopił lód, albo tak miałby być, nie wiem. Ostre zakręty, ej, jak na Formule 1. I jadymy. Dobrze, zapisuję. Kolejka, dobrze, jadę kolejką. Oj, do tego tych złotych torów żeś wydał. To bardzo nieoszczędnie chciałem powiedzieć. Ej, długa ta kolejka.
Okej, i koniec. Spoko. Lecimy. Labirynt, parkour, quick. Okej, lecimy labirynt. Taki chyba w miarę prosty, bo nie ma wielu zakamarków. Zobaczymy. Będzie chowany, będzie chowany. Czekaj, przyszedłem? Nie, ja wyszedłem. <laughs> Jestem na wejściu chyba, tak? Czy nie? Nie, dobra, wyszedłem. Myślałem, że jestem na wejściu. Zobaczymy. To trzeba na czas robić. Dobra, przeszedłem w końcu. O, teraz tego nie zepsuć, bo to jest proste, ale łatwo da się zepsuć, okej. <laughs> Nie, no cię A nie, czekaj. Stąd to chyba zrobię. Patrzcie! Kolejna podwójna, kolejna podwójna, 1, 1, 1, podwójna, podwójna. Ty jesteś chory! Aż taki w parkura dobry nie jestem. Dobra. Pojedynczą zrobię. No, nawet pojedynczej już nie umiem zrobić nawet. Tragedia, jestem słaby. Dobra, powiedzmy, że przeszedłem. <laughs> Nie ma opcji, że tu przejdę. To będę darrakiem. No już nie da się wygrać tego. No to remis. Okej, także. Uwaga, uwaga. Mam Adę, mam Demo i mam Szymona. Czy wszyscy są tutaj zgromadzeni? Demo. Demo jest na miejscu trzecim. Pierwsze miejsce zajmuje. Gratulacje. Jest Demo, to Demo 10 koła dostaje. Proszę bardzo, po podatku 9,5. Szymon jest tutaj. Szymon, 25 tysięcy dla ciebie ląduje. I Ada 50 tysięcy dolarów. Macie pytania? Koniec. Niestety Hubi i Kuba za późno. No to dano w 1.21. Niestety Sebi odpadasz. Każdy odpowiedział dobrze. Był najwyższy 50.
Ile?
Nie dało się od początku, dlatego Ada odpadasz. Wyszła w 2011, pamiętajcie. Oficjalna wersja Minecrafta, czyli nie beta, ani nie alfa. No i wyszła w 2011. Okej, dobrze. Poprawna odpowiedź to czerwona. Dlatego pan Szymon wygrywa 7,5 koła. Proszę cię bardzo. I dziękuję wam za dzisiejszego live'a. Zapraszam na Discorda, jeżeli kogoś nie ma. Pa, pa!